Koronawirus szaleje nie tylko w Europie, ale na całym świecie. Wśród krajów najbardziej dotkniętym zarazą jest Wielka Brytania, w której mieszka około 800 tysięcy naszych rodaków. Wśród nich Tomasz Markowski, gostynianin, który wraz z rodziną przebywa na kwarantannie. W dzisiejszym odcinku Rozmów Kontrolowanych porozmawiamy, jak pandemia wygląda z perspektywy Londynu, jednego z największych miast europejskich. Witaj, Tomku.
Witam.
Od kiedy mieszkasz i pracujesz na Wyspach?
Mieszkam od 13 lat. Pracuję też od 13 lat tutaj. Pracowałem pracowałem na budowie przez ostatnie 7 lat. Pracowałem też w komisie samochodowym, sprzedawałem samochody, i pracuję jako kierowca busa w firmie kominiarskiej.
Rozumiem, że mieszkasz z rodziną.
Tak. Mieszkam z żoną i z trójką dzieci.
Kiedy i w jakich okolicznościach trafiłeś na kwarantannę? Bo wiemy, że na niej przebywasz obecnie wraz z najbliższymi.
Tak. Od 16 marca jestem na kwarantannie. Z tego powodu, bo zacząłem się źle czuć wcześniej w pracy. Miałem objawy koronawirusa i kazali mi zostać w domu. Ja dzwoniłem pod numer alarmowy przez 14 dni. Mam zostać w domu odizolowany od wszystkich. Mam kontrolować dzieci, co się z nimi dzieje. Ogólnie moje dzieci miały kaszel i delikatną gorączkę i to wszystko.
A w przypadku ciebie, jakie miałeś objawy?
Miałem objawy, miałem drapanie w gardle, ciężko mi się oddychało. Czyli jak chciałem oddychać, to tak płuca mi wchodziły do środka. Było bardzo ciężko. Z tego powodu zadzwoniłem też na ten numer alarmowy. Miałem też gorączkę później, po paru dniach.
Jak w tej chwili się czujesz? Jak czuje się twoja rodzina?
Ja czuję się dobrze, ale czasami czuję takie pobolewania w płucach. Oddycha mi się dobrze, bo mogę normalnie rozmawiać. Wcześniej było tak, że w ogóle jak chciałem coś powiedzieć, to musiałem parę wdechów głębszych wziąć, żeby cokolwiek powiedzieć. A rodzina czuje się dobrze. Dzieci nie mają gorączki, nie mają kaszlu. Przeszło mi wszystko.
A jak wygląda dziś życie w Londynie?
<laughs> Wygląda ponuro ogólnie. Zero ludzi.
Jak wyglądają te obostrzenia związane z koronawirusem? Czy ludzie się do nich stosują?
Nie, ponieważ widziałem dużo osób, co w ogóle ignorują takie coś. Chodzą gdzie chcą. Po parkach chodzili jeszcze parę dni temu. Chodzili po ulicach. W sklepie były tłumy. Ale teraz jakoś to znikło. Chyba ludzie zaczęli myśleć, tak mi się wydaje.
A jak radzicie sobie z rodziną na kwarantannie? Ty, żona, dzieci. Czy możecie liczyć na jakąkolwiek pomoc?
Radzimy sobie dobrze. Jesteśmy odizolowani przez następne parę dni jeszcze, bo chcemy więcej się, dłuższy okres czasu być na kwarantannie, niż to powiedział rząd, żeby mieć tą pewność, że nic się nie stanie. Tak, mamy pomoc. Ogólnie to moja mama przyjechała do nas, żeby tam zająć się troszeczkę dziećmi też. Ona też jest zdrowa, także jest okej, jak na razie.
A czy to prawda, że w Londynie brakuje podstawowych produktów w sklepach? Jak to wygląda?
Tak, zostało tylko jakaś tam woda, alkohol, nie wiem, cukierki, ciastka, podstawowych rzeczy w ogóle nie ma. I chleb jest, ale
Ale też trudno dostępny.
tak. Trzeba naprawdę się nachodzić po innych sklepach, żeby cokolwiek znaleźć, nie? Owoców nie ma, warzyw nie ma. Ciężko jest.
Mhm. Wysłałeś mi dziś zdjęcia z Londynu, które zostały zrobione wczoraj późnym popołudniem, wieczorem. Są całkowite pustki. Mówiłeś, że te miejsca normalnie tętnią życiem.
Tak, ogólnie to jest... Nie ma jak przejść ogólnie, nie? Tyle jest ludzi w tych miejscach. Są bardzo popularne te miejsca, ale życie po prostu zamarło tam. To jest Trafalgar Square, Oxford Circus. Są najbardziej popularne miejsca w Londynie.
Widziałam, że również u Was na ulicach pojawiają się patrole policji, które informują o tym, aby pozostać w domach.
Tak.
Od kiedy to trwa?
O, to trwa od 4 dni chyba? Coś takiego, 4 dni, tak. Ogólnie patrole policji przejeżdżają i sprawdzają ludzi. Dlaczego wychodzą? Widziałem sytuację nawet przed moim domem 2 dni temu, że policja zatrzymała osoby starsze i się pytali, nie wiem, czy się pytali, ale zatrzymali ich i rozmawiali z nimi.
Dziękuję za rozmowę. Moim gościem prosto z Londynu był Tomasz Markowski. Całej rodzinie Tomka życzymy przede wszystkim zdrowia i zapraszamy na poniedziałkowe rozmowy kontrolowane. Naszym gościem będzie Jan Dziedziczak, poseł na Sejm.